Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa w niedzielę. Tak troszeczkę o nietypowej porze. Jesteśmy teraz w gabinecie pana prezydenta Trumpa, bo żeby się rozkręcić i żeby rozkręcić Państwu ten temat, chcę ja się rozkręcić. W związku z tym powiem Państwu coś, co prezydent Trump napisał, a wielu z Państwa się mnie o to pytało. Natomiast tematy, które są poruszane w dzisiejszym vlogu, są bardzo wyjątkowe i to są tematy, proszę Państwa, proszę innym przekazać, żeby zobaczyli to, dlatego że ja takich vlogów nie robię dużo. To jest bardzo dobrze opracowany temat, krótko, krótko, jak mówię, jest jakby krótko będzie omówiony, ale w zasadniczych proporcjach i zasadniczo, proszę Państwa, czyli będą podane rzeczy, liczby, cyfry, które są najistotniejsze w tym, co będę Państwu dzisiaj omawiał. Nie będę chciał dużo czasu zajmować, aczkolwiek kto wie, kiedy to się skończy, bo to wszystko jest na żywo. Proszę Państwa, żeby się więc rozkręcić, powiem Państwu tylko, co napisał pan Donald Trump, gdyż wiele osób, zarówno mnie osobiście, dostawałem e-maile od Państwa, jak i pana Donalda Trumpa, pytało się, co się stało z jego prywatnym Boeingiem siedemset pięćdziesiąt siedem, prawda? Który stał się jakby kultowy podczas jego, jego rajdów, jak on wybierany był na prezydenta w kampanii wyborczej. Jak powiedział pan Trump, że był skutecznie przechowywany w magazynie w stanie New York. Także nic z tym samolotem się nie dzieje, ponieważ nie było wolno mu go używać podczas jego prezydentury. Miał zakaz używania tego samolotu. Obecnie jest w pełni odnawialny i aktualizowany, oprogramowanie i sprzęt, i zostanie ponownie oddany do użytku przed końcem tego roku. Wkrótce, wkrótce zostanie dostarczony do serwisu w stanie Louisiana w celu zakończenia prac przeglądu i modernizacji silników Rolls-Royce'a oraz zupełnie nowego malowania. Po ukończeniu będzie lepszy niż kiedykolwiek. Jak powiedział pan Trump, no, będzie używał go w nadchodzących rajdach. Tak się wyraził. Więc skończymy sprawę samolotu pana Trumpa, bo pytacie Państwo, czy on lata Air Force One. No nie, nie lata. A ten samolot będzie niedługo do użytku. Sądzę, w końcu roku będzie sobie już latał tym swoim samolotem i będą to podróże również międzynarodowe. Słyszałem, proszę Państwa, nie wiem, czy to jest prawda, bo nie chce mi się uwierzyć, ale wiem to z Waszyngtonu, że On planuje przylecieć do Polski. Ale jest to informacja niepotwierdzona, ale nie zdziwiłbym się, żeby ten człowiek tym właśnie samolotem przyleciał do Polski. Proszę Państwa, chcę zająć się teraz tematami bardzo istotnymi i chyba najistotniej, najistotniejszymi, jeśli chodzi o Polskę. To, kogo Państwo widzą, to jest Poliszynel, proszę Państwa. To jest taka postać z siedemnastego wieku, ale co jest ważne, nieważne jak on wygląda, mniej więcej tyle wygląda, co wygląda, no on tam akurat to z jakiegoś spektaklu jest, z teatru. W każdym bądź razie to był taki lekko garbaty facet, który roznosił plotki. Rzekoma tajemnica właśnie Poliszynela, o której wszyscy wiedzą, lecz nikt o niej głośno nie mówi. To jest to, to powiedzonko, które przeszło do dzisiejszych czasów. Ale chcę Państwu powiedzieć, że Niemcy mają y, też takie powiedzenie i robili to od początku prawie roku dwa tysiące pierwszego. Prowadzili pewną politykę, o której zaraz Państwu powiem, y, też na zasadzie tajemnicy Poliszynela. To była bardzo ważna polityka międzynarodowa i energetyczna Niemców, których prowadzili od dwa tysiące pierwszego roku. Po niemiecku nazywa się to, nie znam języka niemieckiego, ale troszkę to kilka razy to powiedziałem, więc powinienem powiedzieć dobrze, Offenes Geheimnis. To jest słowo niemieckie, które mniej więcej odzwierciedla słowo tajemnica Poliszynela, także jawna tajemnica albo tajemnica publiczna. Offenes Geheimnis. Więc proszę Państwa, e, tak jakby, jakby nikt się nie przyznaje do wiarygodności tej informacji, która krąży, prawda? Ale też, też nikt nie żąda weryfikowania tej informacji. Ale wszyscy wiedzą. I w pewnym momencie o tym zapominają, tak jak zapomniał o tym rząd polski. Proszę Państwa, to słowo jest też używane przy dżentelmeńskim podejściu do wstydliwych lub kompromitujących spraw. To słowo po niemiecku, które Państwu powiedziałem. Informacja jest odpowiednio uwzględniana w decyzjach, lecz sama treść nie jest omawiana. Niemcy rozpoczynają prowadzić nową politykę energetyczną w roku dwa tysiące pierwszym, proszę Państwa. To jest długofalowa polityka. Tajne rozmowy z Rosją, uzależnienie energetyczne od Rosji Wielkie, wielkie, proszę Państwa. Zapadła decyzja. dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące szóstego roku rosyjska firma Gazprom oraz niemieckie firmy E On, Rankas, Rangas i B A S F podpisały w Moskwie porozumienie końcowe dotyczące budowy gazociągu północnego i utworzenia konsorcjum Nord Stream dwa. Za chwilę usłyszą Państwo, jak to się ma do tego, co wydarzyło się kilka dni temu w Polsce i w Trybunale, który zakazał, to znaczy kazał zamknąć wydobycie węgla brunatnego. Zaraz powiem Państwu gdzie i tak dalej. I proszę mnie z wielką uwagą wysłuchać, dlatego że to są bardzo istotne informacje. Pamiętacie Państwo, jak w ostatnim vlogu mówiłem Państwu, że Gerhard Schröder, były kanclerz Niemiec, pracował nad tą umową z Rosją do momentu, kiedy ją podpisywał praktycznie przed odejściem ze stanowiska. Dlaczego przed odejściem? No dlatego, że to była umowa z Rosją, proszę Państwa. Strategiczna, największa na świecie dystrybucja gazu i, i największa w historii, proszę Państwa, jakby największe przewartościowanie gospodarcze, energetyczne Niemiec w historii. W historii. I teraz za chwilę Państwu powiem, o co chodzi. Podpisane w końcu dwutysięcznego, jeszcze należy wspomnieć o tym, że po tym, jak już powstał Nord Stream dwa, w końcu dwa tysiące piętnastego roku, o czym Niemcy już wiedzieli znacznie wcześniej, i to porozumienie w dwa tysiące piętnastym roku podpisały wszystkie kraje świata w Paryżu. To było porozumienie C O P dwadzieścia jeden, C O P dwadzieścia jeden. Ma dość prosty zapis. Kraje zobowiązują się do ograniczenia wzrostu średniej temperatury, temperatury naszego globu o dwa stopnie w stosunku do epoki preindustrialnej. Teza kolorowego i dopracowanego graficznie propagandowego dokumentu jest dość prosta, proszę Państwa. Wtedy w dwa tysiące piętnastym roku Polska powinna była o tym już wiedzieć. W Europie należy zamknąć wszystkie elektrownie węglowe i to właściwie natychmiast do roku dwa tysiące trzynastego. W przeciwnym razie czeka nas, jak to mówiło, tam się tam mówiło, kataklizm. Proszę Państwa, Chcę Państwu powiedzieć, co stało się w tym czasie w Niemczech. To jest bardzo istotne, dlatego że to będzie rzutować na politykę gospodarczą i polityczną Polski. Bardzo istotna rzecz. W Niemczech, proszę Państwa, z początkiem października wyłączone, wyłączone od kilku lat z działalności rynkowej elektrownie gazowe, na przykład Irsching cztery i pięć, w Niemczech zostały przywrócone do pełnej eksploatacji. Ale to nie tylko te elektrownie. Do eksploatacji, jak informują niemieckie media, yy, wyłączona została też, wyłączana jest w tym roku elektrownia jądrowa, ale elektrownie gazowe, które były wyciszone, wyłączone, zostają przywracane do pełnej eksploatacji gazowej. Elektrownia atomowa yy, w, Niem- w Niemczech, w R F N, że tak powiem, jest również, ona jest, to jest elektrownia jądrowa w Szwabii i ma być zastąpiona ta elektrownia jądrowa jednostką gazową, czyli elektrownią na gaz. Dlaczego Niemcy wchodzą w gaz? Dlatego, proszę Państwa, że jak powiedzieli Amerykanie, że w interesie Stanów Zjednoczonych jest ukończenie Nord Stream dwa. To, co było cały czas blokowane przez Stany i w Europę i, i Polskę, bo to jest wbrew interesowi polskiemu, zostało, proszę Państwa, przypieczętowane przez Stany. Dlatego, że to jest długofalowa polityka Niemiec. I teraz oni otrzymują, proszę Państwa, coś, co jest najbardziej istotne, proszę Państwa. Ten Nord Stream dwa dostarczy Niemcom gaz po bardzo, bardzo znikomej cenie, omijając wszystkie państwa. Ten rurociąg ma około tysiąc dwieście kilometrów plus minus i on leci prosto z Rosji do, prosto do niemieckiego miasta. I tam będzie odbierany cały gaz z Rosji, który zasili Niemcy, w, zasili wszystkie elektrownie gazowe, plus te, które są przerabiane na elektrownie gazowe. Rozumieją teraz Państwo? O to chodziło w Nord Stream dwa. Co polski rząd tego nie wiedział? Ale teraz zobaczcie Państwo, co się dzieje. Jeszcze powiem Państwu, że według informacji podawanych przez bawarski portal B R dwadzieścia cztery wygaszana elektrownia jądrowa w Rejencji w Szwabii, to jest kraj związkowy Bawaria, zostanie zas- zastąpiona jednostką y, zasilającą gazem ziemnym. Chodzi konkretnie o elektrownię jądrową Ej, i to jest język niemiecki Gindermingen. Jest elektrownia, która będzie w tym miejscu znowu elektrownia gazowa. Następne elektrownie gazowe powstają. Wszystko dlatego, że Nord Stream dwa jest ukończony i Niemcy będą mieli najtańszy gaz na świecie, proszę Państwa. Bezpieczeństwo energetyczne tego kraju jest po prostu... Uzależnili się od Rosji, ale Rosja też chce kasę. To jest sprawa biznesowa, proszę Państwa. I w tej chwili to, co oni robią, przestrajają cały system energetyczny, no w większości, na absolutnie gazowy. I teraz co się stało, proszę Państwa? Kopalnia Turów w Bogatyni. Proszę Państwa, e, e, Worek Turoszowski, tak to się nazywało i prawdopodobnie nazywa się do, do teraz. Worek Turoszowski to jest bardzo ciekawe miejsce na mapie Polski. To jest taki woreczek, proszę Państwa, dwadzieścia kilometrów długi, szeroki na dwanaście kilometrów, wcinający się pomiędzy w państwa Czechy i Niemcy. Jest dokładnie pomiędzy Czechami a Niemcami. Ma dwadzieścia kilometrów długości i dwanaście kilometrów mniej więcej szerokości. To jest bardzo mały, ale bogaty węgiel brunatny. I tam, proszę Państwa, ten cały obszar, ta odkrywka, która jest podstawą działalności tej elektrowni Turów, ma około trzydziestu pięciu kilometrów kwadratowych. Czesi bez przerwy monitują, że oni mają problemy z wodą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Widocznie mieli mocne argumenty, proszę Państwa, ale pomogli im w tym Niemcy. Proszę Państwa, kopalnia Turów w Bogatyni. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej przychylił się do wniosku Czech i w piątek nakazał Polsce natychmiastowe wstrzymanie wydobycia w kopalni Turów do czasów merytorycznego rozstrzygnięcia. Co to znaczy? To znaczy, że kazali w Polsce zamknąć wydobycie w kopalni Turów. Polska została zobowiązana do natychmiastowego zaprzestania wydobycia węgla brunatnego w kopalni Turów. Podnoszone przez Czechy zarzuty dotyczące stanu faktycznego i prawnego uzasadniają zarządzenie wnioskowanych środków tymczasowych. Czytamy w postanowieniu wydanym przez wiceprezesa Trybunału. I co się dzieje dalej, proszę Państwa? Kopalnia i elektrownia Turów należą do spółki P G E Górnictwo i Energetyka. I teraz w dwa tysiące dwudziestym roku polski minister klimatu i środowiska Michał Kurtyka przedłużył koncesję na wydobycie w Turowie węgla brunatnego na kolejne sześć lat do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Co powiedział pan minister Sasin? Powiedział, proszę państwa, coś bardzo ciekawego. Proszę posłuchać, bo w tej chwili będzie konkluzja tego tematu. W jaki sposób, gdzie się teraz Polska znalazła w tej całej sytuacji, jeśli chodzi o Niemcy, o energetykę niemiecką i energetykę polską. Proszę państwa, minister Sasin wskazał, że zamknięcie kopalni w Turowie oznaczałoby katastrofalne skutki dla społeczeństwa i środowiska, no nie wiem czy środowiska, groziłoby gigantycznymi stratami, zagrażało bezpośrednio bezpieczeństwu energetycznemu kraju. No tak, panie Sasin, ale kto to miał wcześniej wiedzieć? Ja czy pan, czy rząd polski, co się stanie? On powiedział, że spór ma charakter polityczny, jest związany z, wy- związany z wyborami. Panie Sasin, pan opowiada jakieś bzdury. Jakieś bzdury. Po prostu chroni pan swój stołek w tej chwili. Swój stołek po prostu. Jaki polityczny? No oczywiście, że polityczny. A jaki ma inny być? Jaki, proszę pana, ma być charakter inny? Oczywiście, że polityczny, bo państwo nie obserwowali tego od samego początku i coś rządowi polskiemu po prostu umknęło. Ta elektrownia, proszę państwa, produkuje prawie dziesięć procent polskiej energii. Ile to gospodarstw domowych? To dotyczy prawie czterech milionów Polaków, proszę państwa. czterech milionów Polaków. Jak przekonuję, zamknięcie y, kopalni to wyłączenie elektrowni, pan Sasin jak przekonuje, dla y, domów około prawie czterech milionów Polaków. Sasin ocenił straty finansowe na około czternaście miliardów złotych. Oznaczałoby to też bezrobocie w regionie. Tak, totalne bezrobocie. W tym worku turoszowskim osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi jest zagrożonych skrajnym ubóstwem, proszę państwa. Dlatego o tym mówię. To są nasi, nasi rodacy, mający rodziny, dzieci, mają, mieszkający tam. Prawie sto tysięcy rodaków zagrożonych jest, proszę państwa, skrajnym ubóstwem. Worek turoszowski, tak jak powiedziałem państwu, to jest taki cypelek. dwadzieścia kilometrów długi, szeroki na, na dwanaście kilometrów. Miesiąc temu, proszę państwa, miesiąc temu oddano za prawie cztery miliardy złotych blok energetyczny, dodatkowy, nowy, właśnie w tej, w tej elektrowni, która pracuje na bazie odkrywkowego wydobycia węgla kamiennego. To co? Rząd polski wywa- wywalił, jak to się mówi, cztery miliardy złotych na dodatkowy blok energetyczny Wiedząc, że zamkną im kopalnię, bo teraz się zacznie, proszę Państwa. Nie wiedzieli o tym. Służby polskie, czyli wszystkie te, które są do dyspozycji, proszę Państwa, rządu polskiego, służby zagraniczne, wywiad, polski wywiad, proszę Państwa, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, inne służby, które są przewidziane do zabezpieczenia interesu Polski, są zaskoczone. Proszę Państwa, tutaj osoby z rządu mówią, a no przecież Czesi też tam wydobywają i Niemcy też tam blisko wydobywają. Tak, Czesi i Niemcy to sobie mogą wydobywać. Wiedzą Państwo dlaczego? Dlatego, że oni mają rządy. Mają rządy, proszę Państwa, z którym się ludzie liczą. I politycy, i rządy poszczególnych państw w Europie się liczą. Dlatego oni sobie mogą wydobywać. Jak widać na załączonym obrazku, proszę Państwa, Polakom wydobywać nie wolno. Ok? To jest tylko, proszę Państwa, mój komentarz. I teraz pracuje tam, jest zatrudnionych przy tej elektrowni, przy wydobyciu około czterech tysięcy osób, a w firmach zależnych około dwadzieścia tysięcy osób. Przedstawiciele rządu polskiego, no tak jak mówię Państwu, oni sobie mogą teraz gadać. Oni są zaskoczeni, co się takiego stało. Proszę Państwa, Niemcy razem ze Stanami dogada, dogadali się w stosunku do Nord Stream dwa. W tej chwili będą mieli jedną z najtańszych energii w Europie. Cenę, za którą zapłacili za gaz Nord Stream dwa z Rosji, cena jest, proszę Państwa, oczywiście się nigdy nie dowiemy, bo to jest tajemnica kontraktów, które, które zawierali, ale cena jest tak niska, że im będzie się opłacało produkować energię z gazu. Nie mają żadnych państw po prostu po drodze, nadbałtyckich, polskich, którym muszą płacić transfery za przesył gazu. Mają te transfery za darmo. Rosja będzie pompować gaz i nie tylko, ropę do, do rafinerii niemieckich, do gazowni. Gaz się rozejdzie po całej Europie, proszę Państwa, z tego rurociągu i Niemcy będą zabezpieczeni, jeżeli chodzi o elektrownie yy, gazowe. I teraz, jak jest taka sytuacja, że dziesięć procent jest energetyki zagrożonej w państwie i prawie sto tysięcy ludzi jest w regionie, bo to, to dotyczy całego regionu, zagrożonych utratą pracy, proszę Państwa, no to co się dzieje? No dzieje się tragedia. Po prostu. I teraz Niemcy oczywiście będą sprzedawać Polsce prąd Oczywiście <laughs> za odpowiednią cenę. No i teraz co? No jak to państwo sobie myślicie? Weźcie, spójrzcie na to, co się dzieje. Zobaczcie worek turoszowski. Zobaczcie, ile tam ludzi mieszka. Zobaczcie, co się stało. Zobaczcie, co się stało, jak te daty do siebie pasują. Amerykanie pozwalają otworzyć Nord Stream dwa i ukończyć, bo mówią, że to jest w interesie amerykańskim, nie mówiąc o tym, że to jest na pewno w interesie niemieckim. Niemcy od dawna y, przygotowywali się do energetyki gazowej i to jest zamknięcie cyklu. Natomiast Polskę pozbywa się, Polska jest pozbywana dziesięć procent decyzją teraz sądową, dziesięć procent energetyki, no a oczywiście Niemcy mogą nam to sprzedać. Widzą Państwo, tak się, to jest ostry biznes polityki międzynarodowej i gospodarczej. Jesteśmy wśród ostrych graczy, proszę Państwa. To są ostre figury na mapie e, geopolitycznej świata. To są Stany Zjednoczone, to są Rosja i Niemcy. I proszę Państwa, widać, jak działa rząd polski. Rząd tu, widzę, polski robi rozdawnictwo, wszystkim obiecuje te podatki nowe i tak dalej, trzydzieści tysięcy kwotę wolną. Już się dowiadujemy, że ci, którzy są na podatku liniowym, tej trzydziestu tysięcy nie dostaną, za to zapłacą dziewięć procent podatku więcej i tak dalej, i tak dalej. Zajmują się tym, żeby mówić, co, dos- co dostaną z naszych pieniędzy, bo rząd pieniędzy nie ma żadnych. On ma, on dys-, dysponuje naszymi pieniędzmi i musi je prawidłowo rozdysponować. On, rząd polski stosuje teraz jakieś dziwne rozdawnictwo, proszę Państwa. Nie zajmują się strategicznymi sprawami y, geopolitycznymi i y, jakby energetyką, która jest jedna z najistotniejszych dla funkcjonowania rozwiniętego państwa. No widzą Państwo, co się dzieje? Chcą nam zamknąć elektrownię, a tutaj Niemcy y, otwierają i Rosja i Berlin otwierają szampany, proszę Państwa. Za naszymi plecami się to wszystko dzieje. Jest ustawiane w taki sposób i w ten sposób jest prowadzona polityka gospodarcza, y, energetyczna na międzynarodowym szczeblu wśród najpotężniejszych, proszę Państwa, graczy na świecie. Najpotężniejszych. Widać, że Polska nie daje sobie rady. Nie mamy wśród rządu ludzi, którzy są bystrzy i młodzi. Mamy takich w Polsce. Wierzę w to. Młodzi ludzie, mamy fantastycznych ludzi, którzy by to ogarnęli i poprowadzili prawidłowo rząd polski w taki sposób. Ja wierzę w to, że tacy ludzie są. Natomiast nie wierzę w to, że tacy ludzie znajdują się w rządzie polskim, dlatego że im umyka wszystko przez, przez palce. Oni są zajęci tym, ile oni pieniędzy zarabiają i jak upychają swoje rodziny w spółkach Skarbu Państwa. Nie widzę za bardzo, żeby dbali o, o sferę energetycznego bezpieczeństwa Polski. Ja tego nie widzę. Może to państwo widzą, ale to z tym, z tym teraz mamy do czynienia, to jest absolutny cios w podstawy bezpieczeństwa energetycznego Polski. Proszę państwa, ja generalnie nie robię vlogów na te tematy, bo denerwuję się, jestem słabego zdrowia i nie chce mi się o tym gadać, bo oni mają płacone, rząd polski mają ciężkie pieniądze nasze płacone za to, żeby oni się tym zajęli. Prawda? I tak, i tak jak państwu mówię, ten Poliszynel, którego państwo widzą, to była tajemnica Poliszynela, co Niemcy robią i do czego się przygotowują. To powinno było być śledzone. Ruchy powinny były być wyprzedzane. Rząd powinien kontrolować sytuację i to, co się dzieje w Trybunale, powinien był odpowiednio reagować. Jest za słaby. Mamy słaby rząd, proszę państwa. Każą zamknąć prawie dziesięć procent mocy energetycznej w Polsce i, i sprowadzić na skraj ubóstwa prawie osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu tysięcy Polaków. To jest, proszę państwa, rzecz, o której nigdy nie myślałem, że do czegoś takiego dojdzie i że kiedykolwiek o czymś takim państwu powiem. To jest rzecz, która mnie y, bardzo, ale to bardzo wczoraj i przedwczoraj wstrząsnęła mną. Dlatego, że nie wyobrażałem sobie, że rząd polski jest do tego stopnia słaby, żeby pozwolić sobie na tego typu działania, proszę państwa. To rzeczywiście opadają ręce. Ale cóż, zamykamy ten temat, dlatego że teraz trzeba obserwować sytuację i po prostu jakoś się do tego odnieść. Zobaczymy, co będzie dalej, jakie podejmie działania nasz rząd. Ech, nie chcę już na ten temat mówić, natomiast w tej chwili jesteśmy w sytuacji bardzo trudnej. Nie będę Państwu już tutaj e, zajmował czasu w tą piękną niedzielę. Mamy mieć piękny poniedziałek, później trochę deszczy w Polsce. Życzę Państwu miłego popołudnia. Idźmy na spacery, na rowery i czasami zastanówmy się, kogo, proszę Państwa, wybieramy w wyborach, bo kampania wyborcza już się właściwie zaczęła i za dwa lata wybierzemy znowu kogoś, kto może jeszcze doprowadzić nasz kraj po prostu do ruiny gospodarczej. Jest mi przykro o tym mówić, ale naprawdę to są, to są rzeczy no niepopularne, ale no, muszę też o tym powiedzieć. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.